Witam serdecznie, kochani grupowicze, z tej strony DZIELAS Podróże Małe i Duże. Wiecie co, znowu jestem podekscytowany, bo znowu wybrałem się na Urbex. To, co tygryski lubią najbardziej, jak to kiedyś mówili. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu ponurym, a jednocześnie fascynującym. Znajdujemy się przed budynkiem byłej octowni, miejsca, gdzie produkowana była musztarda, ale ciekawsza sprawa, bo od początku. Kiedyś tutaj znajdował się szpital. Został on zbudowany na tak zwany szpital okręgowy w 1896 roku. Wyposażony był w 36 łóżek i oczywiście, jak to można było się domyśleć, wraz z końcem wojny został zlikwidowany. Tutaj bardzo ważna informacja. Dowiedziałem się właśnie na internecie, że w momencie, kiedy tutaj weszli pierwsi polscy osadnicy w 1945 roku, na dole było jeszcze właśnie przechowywane zwłoki prosektorium. Będziecie mogli je później sobie tam zobaczyć. Tam zejdę na sam dół i będziecie mogli sobie je zobaczyć. Jak to właśnie na stronie Stare Marszewo podaje pan Marian Murzyński, wytwórnia rozpoczęła tutaj pracę w 1959 roku pod nazwą Szczecińskie Zakłady Przemysłu Terenowego. Należy pamiętać, że w latach 70. polska żegluga była, jeżeli chodzi o rybołówstwo, czwarta na świecie, aż strach uwierzyć. Więc tutaj zakłady przetwórstwa potrzebowały olbrzymiej ilości octu. Dlatego też postanowiono, oprócz tych, które są w środku, które będziecie mogli zobaczyć na moim filmie, dobudować tutaj właśnie te kadzie zewnętrzne, które były właśnie magazynem, bo żeby produkować ten ocet, to należało w procesie produkcyjnym jakąś tam temperaturę utrzymywać. Więc wewnątrz produkowano, tutaj były one przygotowywane już do transportu. No dobra, kochani, no to podekscytowany. Wbijamy się do środka zakładu przedsiębiorstwa spożywczego, gdzie niegdyś produkowano właśnie ocet, musztardę. Zobaczcie, tak jak wam powiedziałem wcześniej, ewidentnie można tutaj zobaczyć, że są to pozostałości po szpitalu. Księgowość. O proszę. Zobaczcie, normalnie komputery pozostawiane. Można powiedzieć, że prawie jakby ktoś niedawno stąd wyszedł.
Podkładka pod myszkę. Drukarki. O! Nawet herbata jest zostawiona. Księgowość. No i tak jak wam właśnie mówię, bardzo charakterystyczne dla szpitali przejścia. Nie było tych łóżek przecież tak zbyt wiele. Bo tak jak wam mówiłem, raptem o 16. O, ładna, ładna toaleta. No nieczynna jest, nieczynna. Jest napisane, że nieczynna, ale dziwny jest zakaz palenia. Ciekawe. O! Prysznice? No nieźle. Nieźle to wygląda, nieźle. Zobaczcie. Jeszcze to w sumie no tak niedawno przecież oni stąd wyszli, więc faktycznie wygląda to całkiem nie najgorzej. Dobra, zamkniemy, żeby nie było. Tutaj właśnie teraz rozmawiałem z właścicielem, który jest tam na dole w sali produkcyjnej. Właśnie w tym tygodniu było tutaj kolejne włamanie, on już tutaj wszystko pozabezpieczał. No ale niestety cały czas jest tutaj problem, bo wiecie, ktoś kto przyjdzie tutaj zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało, to na pewno ma dla tego miejsca olbrzymi szacunek, tak jak chociażby ja. Ale jednak no zdarzają się tutaj jednak złodzieje i ciągle próbują coś tutaj jeszcze podkraść. Jak już Wam wspomniałem, musztarda maszewska była produkowana tutaj właśnie w plastikowych opakowaniach. Jeszcze tutaj ją mamy, zobaczcie. Jest tutaj nawet. Zostało tutaj dosyć sporo. O, magazyn opakowań. Apteczka Ewa, Osik. O, zakaz spożywania posiłków na hali produkcyjnej. O, jest tutaj tego trochę. Naprawdę nieźle. Tutaj możemy jeszcze dostrzec elementy właśnie linii produkcyjnej. Wydawać się by tu mogło, że pakowana tutaj była musztarda, proszę. Nawet cały słoiczek został. Fajnie to wygląda, fajnie naprawdę. Kazie. O. Można było sobie posterować. Włącznik. No nieźle. Nieźle, nieźle. Zlew. Jakaś pipeta. Mydło. No zobaczcie, to jeszcze nie jest takie stare wcale, jakby można było sobie pomyśleć. Produkcja musztardy. O.
Zobaczcie, ale specyficzny zapach tutaj jest. Specyficzny zapach, normalnie czuć jeszcze, jakby tutaj niedawno było coś produkowane. Instrukcja obsługi i konserwacji młynka do musztardy. A więc młynek do musztardy tutaj. Hala produkcyjna musztardy. Fajnie to wygląda, naprawdę. Rewelacyjnie. Tutaj co mamy? Wow, to jest aż do góry. O, tutaj jak octem jedzie. Już jest trochę chłodniej, z czego się bardzo cieszę, bo tu dzisiaj jest prawie 30 stopni. O, i tutaj mamy to, co naprawdę robi niesamowite wrażenie. Te kadzie służące właśnie do produkcji octu i to, co wam wcześniej właśnie opowiadałem, że tutaj się odbywała właśnie ta produkcja, a te kadzie, które zostały tam właśnie wystawione na zewnątrz, to one służyły tylko i wyłącznie temu, żeby ten ocet, który został wyprodukowany, więc była nadwyżka, żeby było gdzie go składować, tak? Co ciekawe, tutaj mamy jeszcze operatorownię. Właśnie tutaj się próbowali włamać. Tu pan mówił właśnie o tym oknem, jak to widzicie. Nic, no zobaczymy, tu zlew. O, krople nasercowe. Cała aparatownia. Instrukcja identyfikowalności półproduktów zużywanych w procesie produkcji musztardy. Wszystko pani Ewa, wszystko pani Ewa. Tutaj się zastanawiałem, czy można bezpiecznie wchodzić po tych schodach, ale pan tutaj właśnie powiedział, że nie ma problemu, więc będziecie mogli zobaczyć sobie, jak te kadzie wyglądają z góry. Zobaczcie.
Aparatownia i kadzie. No tutaj to już nie będziemy wchodzić. Powiedzmy, że to nie byłoby zbyt mądre. Zresztą no, nie chciałbym się w resztkach octu wykąpać, chociaż po tylu latach powinno to wszystko wyparować. Ale szczerze wam powiem, że cały czas czuć tutaj w powietrzu mimo wszystko ten zapach właśnie octu. No miejsce jest fenomenalne. Jestem tak podekscytowany, bo naprawdę warto tutaj przyjechać. I tak jak wam mówiłem, przyjeżdżałem tutaj z całej Polski, nawet ostatnio tutaj pan mówił, że miał pana z Holandii, który wynajął sobie kampera. Jeździ po naszym pięknym kraju, właśnie po tych miejscach urbexowych i je sobie wszystkie zwiedza. Pójdziemy teraz jeszcze tam dalej do piwnicy zobaczyć, bo jeszcze taką mamy możliwość. Sorry za palucha. Nie no, pokażę wam jeszcze raz te kadzie z tej strony. Naprawdę są rewelacyjne te pomosty. Jest moc. Pamiętacie, jak wam mówiłem właśnie, że zresztą cały czas wam powtarzam, że w tym miejscu wcześniej znajdował się szpital. To tutaj ten pan właśnie potwierdził to, co przeczytałem gdzieś tam na internecie, że właśnie w tym miejscu, gdzie się udajemy, na końcu znajdowało się prosektorium i tuż po wojnie, jak tutaj przyjechano, ciekawe właśnie, czy to ono było tutaj, to normalnie jeszcze w prosektorium leżały zwłoki człowieka. Wszystko bardzo prawdopodobne, no nie zapominajmy, że Niemcy jednak tutaj w pośpiechu opuszczali to miejsce. O, nieźle. Powiem wam szczerze, że z zewnątrz ten budynek nie wygląda na tak okazały jak teraz właśnie wewnątrz. Kolejne jeszcze tutaj. Kolejne pomieszczenie, o tu jakieś też urządzenie. Wszędzie fajnie ciemno, półmrok.
Naprawdę. Nieźle to wygląda.
Z tego może No tak powiedzieć, nie?
Tu zobaczmy jeszcze, co jest. Rozdzielnia prądu.
Jakby się czymś zatrudnił.
Też wszystko poprute, zobaczcie.
Gliso to tam może sobie daruj.
O, lisek. Lisek chytrusek.
Jak już coś to tam jednak zaznaczył, że lisy były. Jak już gdzieś tam przeczytał.
Tu następny. Liski chytruski. Lepsza lampa by się przydała. Zobaczmy jeszcze na strych zostało. Idziemy na strych. Ciśniemy. Nie wiem, czy tu jeszcze lampka będzie mi potrzebna, czy nie. Zobaczymy. Schody drewniane, jak to w starym szpitalu. Dosyć wysoko. Jeszcze myślałem, że to już strych jest, a tu... O. Jadalnia. A tych pomieszczeń tu jest naprawdę. Jasiek, jakby ktoś się zmęczył? Chyba ogórki. <laughs> Chyba, ale już chyba nie zachęcałem do zjedzenia. Lodóweczka. Strych otwierać. O, Jan Paweł II. Zobaczcie, tu już belki. Pomieszczenia półstrechowe. Szatnia, szatnia damska. Można wchodzić, czy nie można? <laughs> Wyjście na dach.
Uuu. No nieźle. Zobaczcie tutaj. Strych. Wyjście na dach. No i tam jest ta jedna z kadzi, która właśnie ciągnie się aż od samego dołu aż po sufit, zobaczcie, ogrodzona. Widok na stawy rybne. Ale ekscytacja jest niesamowita. Cały ten no, miejsce, legowisko dla bezdomnych. Cały budynek od dołu do samej góry. Bajka. Czyli to jest jeden strych, a pewnie tam z tamtej strony mamy ten drugi, pod drugą częścią, który się gdzieś tam znajduje. O, tutaj mamy następne pomieszczenie. Ło, tu już drzwi takie nowsze. A, do łazienki. Łazieneczka kolejna. Ło, tu jakie szafy, zobaczcie. O! Mam? A jeszcze trochę jest. Działa? Nie. Nie działa już. Kasetony normalnie. Chyba biuro kierownika albo kogoś, bo tutaj <laughs> skrabę. Może coś ugotować, jakiś obiadzik. Więc tutaj dalej mamy część jadalną, to pewnie już dla biura. O, ósmy finał, 2000 rok. Za 15 dziewiąta. Ciuchy robocze. Nazwiska nie ma pracownika. Czasem się tak zdarza, nie? Że gdzieś to nazwisko się tam pojawia. No nic, zobaczmy jeszcze. Została nam tutaj jeszcze ta strona. Można się tu zgubić. Łazienka. No już tutaj już taka poważniejsza. Znowu legowisko. To takie spore. Zeszyty. Cyfra plus. Komuś nie odbiera, to można przyjść, zobaczyć. <laughs> No i zobaczmy jeszcze tu, nie? Ostatnie zostało. To zawsze lubiłem.
Zobaczcie to. Widać? Chyba widać. Nie byłbym sobą, jakbym nie wlazł do końca. Ale tu duchota. W porównaniu do tego, co jest na dole. To... No co, druga część strychu, tu już mniej okazała.